I nawet jak już była taka sytuacja, nie wiem, czy siedzi w szatni przed meczem i mówi: Spotykamy się dzisiaj na kursie dyrektorów sportowych, żeby wykorzystać sobie w sposób praktyczny i pragmatyczny wiedzę psychologiczną i socjologiczną w piłce nożnej i zawodzie dyrektora sportowego właśnie. Zastanawiamy się więc, jak naukowe, empiryczne badania przenieść do naszych drużyn piłkarskich, aby pomóc w budowaniu grupy albo pomóc w obniżeniu stresu lub podniesieniu koncentracji u konkretnego piłkarza. Kierujemy się tutaj cytatem, który jest przypisywany Frankowi Zappie, a który mówi, że umysł działa niczym spadochron. Działa wtedy, kiedy jest otwarty. Zachęcamy więc do tego, żeby szukać nowych rozwiązań, a wierzę, że psychologia i socjologia jest na tyle ciekawa, że każdy z naszych dyrektorów sportowych, słuchaczy naszego kursu wybierze sobie coś dla siebie.